Hej kochani, zapraszam Was dzisiaj na luźny filmik. E, luźny z tego względu, że będzie on opowiadać o rzeczach, e, które lubię, e, kupuję w kółko e, i po prostu które są moimi topowymi i zawsze powracają e, do mojej kosmetyczki i znajdują się na mojej toaletce. E, kochani, jeśli chodzi o ten filmik, e, ja o filmik Złota Dziesiątka. Ja obejrzałam go na kanale Asi z kanału Panna Joanna Makeup. I słuchajcie, jest to naprawdę fajny filmik. Myślę, że każda z nas ma swoje topowe produkty, które kupuje, którym ufa, wierzy i tak dalej. Ja mam kilka takich rzeczy, które sprawdzają mi się już od dłuższego czasu, które kupuję nawet od lat i które naprawdę moim zdaniem są godne polecenia. I zacznę może od mojego ukochanego mleczka, mleczka do demakijażu, które słuchajcie można nabyć w Boots. Jeśli chodzi o mleczko właśnie z tej serii BOTANICS, ono zazwyczaj kosztuje coś koło czterech funtów, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć z tego co kojarzę, dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Mleczko rewelacja, usuwa jak dla mnie każdy tusz, każdy eyeliner, po prostu naprawdę ładnie czyści buzię z makijażu. Cena może nie jest jakaś bardzo mała, ale też wcale niewielka. Ja uwielbiam to mleczko i myślę, że jest to piąte opakowanie, a może nawet więcej, które zużyłam. Jeśli tylko mi się kończy, to po prostu kupuję zapas i uważam, że jest to naprawdę świetny, świetny produkt. Kolejną rzeczą, która naprawdę no, jest przeze mnie kupowana nałogowo, są suche szampony. Ja akurat tutaj mam wersję dla blondynek, kupioną po prostu na szybcika. Zazwyczaj kupuję tą właśnie dla średniego brązu lub ciemnego. Ci, którzy śledzą mój kanał, wiedzą, że ostatnio w projekcie Denko pojawiło się chyba cztery lub pięć suchych szamponów, więc sporo. W tym momencie mam ten, oczywiście bieli trochę moje włosy, natomiast spełnia swoją funkcję i ma bardzo fajny zapach. Jeśli chodzi o te szampony, to one tak naprawdę różnie kosztują w zależności od pojemności. Tu jest akurat wersja taka średnia, sto pięćdziesiąt mililitrów i wydaje mi się, że on kosztował coś koło trzech funtów, może troszkę mniej. Tak czy inaczej produkt świetny i zawsze godzien polecenia. Rzecz, która jest Naprawdę dla mnie e, dziwna z jednej strony e, to to, że krem e, tani, czyli krem z Alverdy, e, zrobił swoją robotę, czyli e, nawilżył super moją buzię e, i jest to krem, który ja kupuję właśnie e, nałogowo. E, Wybaczcie za to słowo, że się powtórzyłam. Po prostu kupuję go tylko i wyłącznie, kiedy mam okazję być w Polsce. Zawsze robię sobie zapas. Z tego względu, że ja, kochani, używałam masę kremów i z Garniera, i z firmy Number seven, czyli tej z Bootsa. I naprawdę no przeróżniaste kremy i po prostu niczym, ale to niczym nie mogłam nawilżyć mojej buźki. Natomiast ten kremik, niewielka cena, a po prostu bardzo, ale to bardzo pomocny dla skóry suchej, dla skóry wrażliwej i mnie osobiście bardzo podoba się ten zapach. Myślę, że on kosztuje około ośmiu dziewięciu złotych w Rossmannie. Kolejna rzecz to perfum lub też woda perfumowana. Tak czy inaczej, moim zdaniem jest to rzecz, który zasługuje, rzecz, która zasługuje po prostu na pochwałę. Wiem, że Asia właśnie też używa tych perfum. One tutaj kosztują dokładnie trzy dziewięćdziesiąt dziewięć funta w Lidlu. Tak, naprawdę to jest nic w porównaniu jakości do ceny. Naprawdę produkt fenomenalny, długo się utrzymuje, świetnie pachnie i naprawdę jest świetną kopią właśnie Chanel Mademoiselle. Także ja gorąco polecam. Ja, słuchajcie, testuję różne podkłady, tak naprawdę często, gęsto mieszam je ze sobą i jak wiecie, jestem bledziochem i jestem naprawdę jasnej karnacji i tak naprawdę ciężko jest mi zazwyczaj spotkać podkład, który będzie naprawdę jasny. Natomiast podkład z Makeup Academy Undress Me, Undress Your Skin, słuchajcie, to jest podkład, który po pierwsze ma trzydzieści pięć mililitrów, czyli troszkę więcej niż standardowe. Po drugie, kosztuje tylko trzy funty, dostępny jest w Superdrug. A po trzecie, słuchajcie, jest w odcieniu właśnie porcelanowym, czyli takim, jakiego ja szukam. Jest to naprawdę kolorek, który tak naprawdę moim zdaniem nie wpada ani w róż, ani w żółty kolor. Naprawdę jest cudny i dla bladolicych myślę, że Spisze się świetnie. Ja Wam polecam ten podkład. Myślę, że to jest naprawdę moje piąte lub któreś tam opakowanie z rzędu. Rzecz, która no, musi być na mojej toaletce i po prostu kiedy tylko mi się kończy, kupuję następne opakowanie. Jeśli chodzi o produkty do ust, to naprawdę rzadko zdarza się tak, że jakieś z tych produktów zakupuję ponownie. Natomiast jeśli chodzi o produkt z Revlonu, czyli masełko właśnie do ust, to jest to kolorek, który po prostu sprawdza się świetnie. Mówię konkretnie o zero czterdzieści pięć Cotton Candy i jest to pomadka, która tak naprawdę spisuje się do większości makijaży. Kolorek ma, słuchajcie, taki różowy, mam go w tym momencie na ustach. Bardzo taki neutralny, naturalny kolor. Naprawdę pasuje do większości makijaży. Poza tym niezwykle kremowy, nie przesusza, naprawdę fajnie, fajnie zachowuje się na ustach. To już jest, słuchajcie, moje trzecie opakowanie, trzecia taka pomadka. No i oczywiście muszę zakupić nową, bo jak widzieliście, jestem już na dnie tego produktu, więc na pewno wydobędę sobie go ze środka za pomocą pędzelka, ale na pewno jest to rzecz, którą gorąco Wam polecam. I kolejną rzeczą, o której chciałam Wam powiedzieć, będzie produkt do pazurków. Ja naprawdę cenię sobie szybkie wysychanie lakieru. Nie każdy lakier wysycha szybko. Oczywiście mamy top coaty, ale top coat jest następnym jakby, słuchajcie, lakierem, który jest nawierzchniowy, który ma nabłyszczać i przyspieszać wysychanie lakieru. Natomiast ja mam bardzo dobry patent i bardzo dobry produkt dla Was. Są to kropelki, które właśnie przyspieszają wysychanie lakieru z firmy Essence Nail Art Express Dry Drops. I słuchajcie, są to kropelki, które myślę kosztują koło dyszki, z tego co pamiętam. Ja takich opakowań zużyłam koło czterech, trzy kolejna z tej całej dziesiątki. To rzecz, którą również kupuję ciągle. Myślę, że jest to czwarta sztuka. A mianowicie mówię, słuchajcie, tutaj o kredce, kredce z firmy Essence, kredeczce do brwi. Mi została po prostu taka malutka, mam gdzieś równie małą w tym samym odcieniu. Jeśli chodzi o odcień, to jest to brown i jest to kredeczka do brwi, która, słuchajcie, Ma taki oto kolorek. Nie występują tutaj tony czerwone, przynajmniej ja takich nie widzę. Kredka jest dość ciemna, więc trzeba z nią delikatnie się obchodzić. Natomiast nie kosztuje dużo, bo jest to kwestia, nie wiem, ośmiu złotych, a możemy mieć naprawdę fajnie wyrysowane brewki i fajnie podkreślone. Więc to jest coś, co ja po prostu przyjeżdżając do Polski kupuję w pierwszym rzędzie. Wpadam właśnie do Natury, na półeczki Essence i po prostu jest to must have u mnie w kosmetyczce. Zdarza się tak, że zużywamy cienie, mówię konkretnie o wkładach, że zużywamy je bardzo szybko i po prostu musimy kupić nowy jakby wkład. To, co Wam chcę pokazać, to jest to cień z firmy Natural Collection. Cień, który oryginalnie występuje w opakowaniu, natomiast ja wytopiłam sobie go do paletki, z tego względu, że pasują do palety właśnie z firmy Inglot, co bardzo mnie cieszy. Jest to, kochani, cień Sea Shell. Wybaczcie za przydymione tło tutaj tego produktu. Sea Shell i jest to coś, po prostu jest to cień, który kosztuje grosze, bo funt siedemdziesiąt dziewięć, a jest świetny. Tutaj widzicie, że zużycie już jest prawie, no, no prawie całkowite. Myślę, że kilka, kilka razy jeszcze przejadę pędzelkiem i produkt ten się skończy. Świetna rzecz, żeby wyrównać koloryt właśnie powieki, czy tam właśnie no, na zasadzie przypudrowania bazy. Bardzo fajny i może zrobię Wam swatcha z takiego pełnego opakowania. Tutaj mam ten produkt, natomiast jeśli chodzi o, o to, jak on prezentuje się na dłoni, to oczywiście macie go tutaj. Nie jest zbyt perłowy, nie jest bardzo matowy. Ma takie bardzo fajne satynowe wykończenie w kierunku do matu bardziej, ale naprawdę produkt, który, słuchajcie, no, no świetnie, świetnie sprawdza się właśnie do wyrównania kolorytu powieki. Zależy, jak ciemne macie powieki, ale ja bardzo lubię go właśnie nałożyć również pod łuk brwiowy, rozjaśnić w kącikach oczu.
E, kochani, i rzecz może drobna, mała, ale naprawdę niezbędna i bez której nie wyobrażam sobie e, mojego makijażu, a raczej demakijażu, e, to płatki. Płatki kosmetyczne, które ja kupuję zawsze, e, które kupuję po prostu jak tylko e, widzę, że zostało mi mniej jak pół opakowania. E, kupuję je w sklepie Home Bargains e, i jest to sklep, e, słuchajcie, tak naprawdę ze wszystkim, z chemią, ze spożywką. E, sklep, e, w którym naprawdę są ekstra e, ceny. E, I ja za pięćdziesiąt właśnie płatków e, w tym sklepie płacę sześćdziesiąt dziewięć pensów, więc pików, pensów, jak wolicie. Więc naprawdę groszowa sprawa. A jest tutaj pięćdziesiąt płatków, które są takiej oto wielkości, e, które są dość dobrze ze sobą zespolone, może nie na maksa, ale dość dobrze. E, naprawdę fajnie sprawdzają się do demakijażu buźki, e, znacznie mniej zużywa się takich płatków niż tych po prostu małych, e, okrągłych. E, I to, co Wam chciałam powiedzieć, to też świetnie sprawdzają się do e, usuwania z, po prostu lakieru z pazurków. E, dla mnie świetny produkt, świetna cena e, i rzecz, którą ja zawsze kupuję e, i nie wyobrażam sobie jej nie mieć u siebie. E, I oczywiście nie mogę zapomnieć o bronzerze, e, o bronzerze z firmy W siedem, czyli o bronzerze Honolulu. Jest to bronzer, który ja zakupiłam pod wpływem filmiku Maxineczki. Ona właśnie w filmie o bronzerach mówiła o tym, że jest to fajny, tani produkt. Osobiście bardzo się podoba. Ja jeszcze nie zużyłam go do końca, natomiast zakupiłam sobie już nowe opakowanie. Jest dość wydajny, powiem Wam szczerze. I macie tutaj sześć gram produktu za trzy funty, nawet mniej można go dorwać na internecie. Opakowanie fajne, przyjemne, estetyczne. Jeszcze dodatkowo Wam powiem na przykładzie właśnie nowego, że przychodzi on zazwyczaj, zazwyczaj, po prostu przychodzi on z pędzelkiem, którego ja osobiście nie lubię używać, ale wiem, że jest to pędzel dość popularny i nawet niektóre marki wypuściły na rynek pędzle właśnie o takim kształcie. Jeśli chodzi o te pędzelki, niezwykle delikatne, przyjemne, więc super. Produkt zafoliowany, wszystko przyjemnie zapakowane, niecałe trzy funty. Ciężko je dostać stacjonarnie, natomiast na internecie zawsze, ale to zawsze są dostępne. I tak jak powiedziałam, ja rzadko wracam do jakichś kosmetyków kolorowych po raz kolejny, a tu bronzer, który zakupiłam Znowu bardzo atrakcyjna cena, fajne wykończenie, fajny produkt i gorąco, gorąco polecam. E, kochani, to tyle. Mam nadzieję, że moja złota dziesiątka Wam się spodobała. E, piszcie na dole, e, jakie produkty Wy macie sprawdzone, które kupujecie ciągle, e, i tak naprawdę, e, które u Was są no po prostu top dziesięć. E, chętnie poczytam. E, co się zaś tyczy, e, słuchajcie, subskrypcji, to oczywiście zachęcam Was do tego. Natomiast y, pamiętajcie o tym, żeby właśnie e, zaznaczyć e, przy tym kole zębatym, e, żeby właśnie e, przychodziło powiadomienie dla Was, że wgrałam jakiś filmik, e, bo od jakiegoś czasu sprawy się pozmieniały na YouTube, e, jest dużo różnych nowych zasad, e, więc gorąco Was do tego zachęcam. Ja jak zawsze ślę Wam gorące, gorące buziaki. Do zobaczenia, pa!